Witajcie w trzecim odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj taki krótszy filmik, bo sobie tylko pogramy za pięć tokenów, yy, robota. Chyba że zdążymy drugi raz z Bullem, moją najlepszą postacią. Przez przypadek nie mogłem się powstrzymać, otworzyłem jedną skrzynkę, ale tą drugą zostawiam. I postaram się yy, nie otworzyć jej. Grałem tam chwilę, zdobyłem dzisiaj star tokeny, oprócz na zbiorach klejnotów, ale to jeszcze zrobię. Razy pięć. Wszystko jest dobrze? Subskrybujcie i lajkujcie, gramy, żeby nie przedłużać. Dobra, Leon i yy, Shelly, no. <laughs> Głupawkę dostałem. W ogóle zapomniałem, jak się nazywa ta postać, która jest od początku gry. A nie głupawkę, tylko tfu. Yy, no. Ice Climber. <laughs> Subskrybujcie, lajkujcie, nie wiem, pogadamy sobie, z czego chcecie następny odcinek, czy też z Brawl Stars, czy może, no nie wiem, z Hill Climba na pewno będzie następny odcinek, chyba, jak mi się uda nagrać. Czy nagrać mi się uda, ale no. Po co ta Shelly strzela, skoro ja mam go na dwa strzały, strzeliłem drugi raz, to jeszcze strzela w niego, no. Jeszcze tego Zelona, Zelona, ta. Tego Leona zaraz zabiję. O, fala piąta. Ważne, żebyśmy wygrali. No dobra, sojusz. Sojusz z robotami trzeba zrobić. Dobra, tego już nie ma, tego nie ma. Tutaj typa. No i subskrybujcie, lajkujcie. Mikrofon dobrze mam, słuchawki dobrze mam. Wielki robot, ja lecę na niego pełną parą. Wlatuję pełną parą. Z i i Dedasz. Nie. A fala ósma. Trzeba się go szybko pozbyć. Idziemy walczyć z przeciwnikami normalnymi, którzy nie są bossami. Dobra. Bo tam typy zaraz przyjdą nas bić. Idźcie tam ustawić się. Schowam tą myszkę, bo nie trzeba jej. Chociaż trzeba jej jednak. dwie minuty czterdzieści siedem sekund w filmiku. Może mi się uda cztery minuty przeżyć. To by dużo mi dało tych kluczy. Na opening się przyda.
No, sojusz. O nie, co zrobiłem? Dobra, tam. Pomoże nam uprzykrzyć życie. Że zniszczyłem te beczki. Ale na serio to może uprzykrzyć życie, no. Dobra, ja z nimi poradzę. Chociaż pomoc też jest pomocna. No, masło maślane. Zgiń. Dobra, tam z bossem jeszcze wygramy. Na pewno. Dobra, E i rush, rush na niego. Dobra. Zakla nie ma innych fal, zakla moby nie lecą, przeciwniki. Sorry, że nie zrobiłem tego Minecraft serwer sezon drugi. Już cały sezon drugi mógłby być nagrany, bo już e, miesiąc minął, już nie mamy serwera, ale nie nagrałem ani jednego odcinka, bo mi się nie chciało. Ale normalnie cały miesiąc zrobiliśmy dwa razy więcej. Nie, w cały tydzień zrobiliśmy dwa razy więcej niż na tamtym serwerze zrobiliśmy miesiąc normalnie. Mieliśmy smoka zabitego, beacon mieliśmy już postawiony, Wither, Wither zabity, no znaczy jak beacon postawiony, to Wither wiadomo, że zabity. Domki wszyscy mieli i to takie mega, dwa razy lepsze niż na tamtym serwerze. Nikt go nie zniszczył. To jest plusik. Zgiń. Chyba trzy minuty pięćdziesiąt jeden sekund. Na razie jest dobrze. Dwa, trzy. Dobra, na nich. Tak, żeby go zjechać ich. Tak, żeby go zjechać ich. Zgiń. Nie ten strzelający. Wolę ja zginąć, żeby se niż żeby sejfa nam zniszczyli. Leon, ty powinieneś tam być jeszcze. A, dobra, to już nie było bez szans. pięć minut odcinka. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze coś, czy nie. Nie otwieram skrzynki, nawet jej nie ruszam. A zagram sobie, no nie wiem, El Primo. W tym odcinku ostatnia rundka i koniec odcinka. Nie mogę, ale mnie noga boli dzisiaj. Zagregowałem drewno do kotłowni i biłem sobie y, centymetrową na grubość, grubości pół centymetra taką drzazgę do nogi. To jeszcze mi się biła głęboko. No może centymetr i dwa milimetry <laughs> miało. Miało. Na palcach bym pokazała, ale wy i tak tego nie zobaczycie. Chyba żebym miał kamerkę, ale nie mam kamerki. No bo ja nie gram bólem. To co ja tak podbiegam tak blisko? Jaki tu zasięg w ogóle będzie? Ale to taki w ogóle yy, taki normalny. Taki, ma, taki jaki ma El Primo.
Muszę tak podbiegać od ten. No. Ja już lepiej nic nie mówię. Patrz, punch. No, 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 no. No, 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 no. Możecie w komentarzach napisać, kto ma skina do starszej. Tak po prostu. Albo kto ma... Yy, jakie skiny macie? O, jakie skiny macie? Możecie napisać w komentarzach. Wszystkie wasze skiny. Nie licząc tych podstawowych oczywiście. Żeby ktoś nie wypisywał, że podstawowego skina do Shelly, do Colta, do El Primo, do Leona, czy tam do kogoś jeszcze. Znaczy, do Leona nie ma skina, ale... Kurde. Co ja zrobiłem? Nie, ja dziwny jestem. No zaatakuj go raz, no. Porządnie. Mógł jeszcze nie zniszczyć tych ścianek. Zginiesz. O tyłu, to, to było taktyczne zagranie. Nie mówcie, że zmarnowałem tego ulta. Zgram sobie jedną ręką. A drugą nic nie robię w sumie. Trzymam sobie ją na brzuchu. Dwa. Ale ten El Primo jest słaby na ten tryb. Będzie trochę dłuższy odcinek niż tamten. Znaczy wiadomo, jak gramy Robo Rumble, to trzeba się poświęcić. El Primo is here. Nie zabijajcie mnie. Nie pozwalam na to. Przeżyjemy. Hej, hej, tralalala. Wszyscy mamy źle w głowach. Przeżyjemy. Hej, hej, tralalala. Hej, hej, hej. Zabijcie go. Ja już idę na bossa. Potrzebuję punktów, żeby walnąć go ultem. Dobra, ja tam nawet nie podchodzę do niego, bo strzelę rakietami. Dobra. Zginiesz. Nie możesz niszczyć rakietami naszego przedmieścia. Nie, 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 rakietami. Nie mnie, nie mnie, ja się... Dobra. Poświęciłem się, ale to było opłacalne. Tylko że nam sejfu teraz nie zniszczyli. Dobra, od tego jest Bull i Colt, którzy będą nas chronić dzisiaj cały dzień. A ja e, postaram się wygrać to. Subskrybujcie, lajkujcie. Kto dotrwał do tego komentu, niech napisze e, Colt zginął. Niech napisze... Niech postawi świeczkę dla Colta w komentarzu. O, kto doszedł do tego momentu, niech postawi świeczkę dla Colta w komentarzu.
Chodź tu. Do mnie, nie do nich. Ja się nim zajmuję i pomóc, pomóc i ci bólowi. Na pewno nie słyszą, ale... Yy, zgiń. Nie masz szans. Pora dwudziesta. Zgiń. Nie macie szans. Nie macie szans. Ej, no ja coś powiedziałem, to czemu mnie nie słuchacie? Dobra, ten zajął się tymi trzema. Może przetrwamy więcej niż w tamtej rundzie, ponieważ ten się zajął tymi trzema, no. Nie wiem, ile przetrwaliśmy w tamtej rundzie, ale chyba więcej teraz. Udało ci się przeżyć cztery minuty dwadzieścia sześć sekund. Jej, dwadzieścia cztery te tokeny. Dobra, koniec w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, pa!